Czy nie my, że tu widać było lepiej? Kurda. Nikt nie zajebał ci, widelce. Gdzie to widelce? Trzeba żyć, Bo ładnie, nogi robimy. Kurde, to trzeba. Pierdalać, kurda? Chłopaki. Kurwa, ale rybę mi przynieśli. Ja tutaj. Ryba. ryba, kurde, zajebista. Cały talerz. Cały Jak talerz. A tu taki steak powinno być. To tak. powie, powiedz chłopakom, dlaczego oni w Polsce nie rosną. No kurda, się nie wpierdalałem jedzenia Kiedy taką małą zje, to może i porcję jej Kurde <grydy> A taka porcja musi być Tu, tu, sałata Zupy już zjedliśmy, nie ma Tutaj steak, ziemniak do chleb cały A taka porcja musi być Takie sześć porcji na dzień No tu będziecie rosnąć, nie? A inaczej to nic z tego nie będzie Kanapeczki małe. Zapomnijcie. Musicie tak jeść. ci uczy teraz kurde. No ja będę wpierdalał. <grymne> Spimpowaliśmy nogi dzisiaj. No na no pimpach. Kurde przepiękny mi Nie czerwony. Ja robię skrmę. Ja pali trochę. <grymne>